Cześć, cześć wszystkim. Z tej strony znów ja. Zauważyłem, że w ostatnim odcinku z War Thunder nagrywam również ten odcinek, co teraz w ten sam dzień. Zauważyłem, że niezbyt dobrze było mnie słychać, więc mam nadzieję, że teraz jest trochę lepiej. Ustawię sobie jeszcze mikrofon. Jak widzicie, trochę już się zmieniło. Wbiłem Pancera 4, wbiłem Pancera 4G. Nowe mapy również bardziej takie domowe. Mam nadzieję, że no, jest mnie słychać, bo w wcześniejszym po prostu odcinku było to trudne z tego, co widziałem. Więc teraz mam naprawdę nadzieję, że jest mnie dobrze słychać. Jakby co, piszcie w komentarzach, czy powinienem coś jeszcze zmienić. No bo musiałem tutaj trochę obniżać głośność gry, żebyście mogli mnie lepiej słyszeć. Pozwólcie, że sobie tutaj ustawię mikrofon. No i gramy tutaj Niemcy, Panzer 4. Musiałbym trochę to kamo zmienić, ale nie jest źle. Mapy już nowe. Naprawdę fajne gierki były wcześniej. Mówię wam, kile po 4 kile czasami na mecz nawet, co jest naprawdę trudne na 4-0 według mnie przynajmniej, bo ja jestem niezbyt zaawansowanym graczem. Nowy typ amunicji, to co mamy tutaj dla tego Pancera H, to co teraz używam, czyli tutaj na dole. Zajebista amunicja, mówię wam od razu, że tej amunicji po prostu Bóg by się po prostu bał. Super amunicja. Trafia do celu. Cała amunicja. Wszystko trafia i po prostu rozwalam przeciwników jeden po jednym. Dobrze, teraz pozwolicie, że trochę wjadę do tego miasta tutaj. Trochę lepiej się tutaj to załatwi. Podniosę teraz też trochę głos. Może to coś zmieni. Ale tutaj jedziemy flanka. Czysto. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Myślę, żeby może zrobić taką... O, tutaj mój kolega M24 ze mną jedzie. Mam taki plan może, żeby pojechać tutaj w prawo i to B odzyskać przed przeciwnikiem. No i tutaj robimy właśnie taką flankę. Musimy się patrzeć przecież również chyba z samolotu wroga. Chyba mój teammate tutaj oberwał. Tak coś mi się wydaje. Dobra, i teraz ja zrobię tutaj coś takiego. Tutaj ktoś jest. Tak? Tutaj jest chyba... Tak, jest tutaj ktoś.
Nie trafiłem, ale zabiliśmy go. I tutaj znów kogoś widzę. I ja już tutaj jadę. Mam nadzieję, że mój teammate mnie tutaj będzie chronić. Tak, tutaj wjeżdżamy. Tu już przeciwnika jest. Chuj. Okej. Tutaj dostaję skądś. Dostał, trafiony. No i shop pracz mnie rozwalił. Mam nadzieję, że mój teammate tym M24 z nim poradzi. Ale niestety już tego nie widzę. Lecimy Panzer 4G. No, jest ten Panzer 4 trochę lepiej przystosowany do tego KB, który teraz gram, czyli T4-0 i wyżej. Patrzcie tutaj, jaki skubany leci tym obok. Ja się na razie odwrócę. No bo rzucił bomby. I dwóch moich teammateów nie żyje. O, ten shop pracz widzę też zabił Spitfire'a. Widzę to w killfeedzie. I widzę, że kolejny gościu z przeciwnika leci bombowcem, więc no ja już się po prostu boję tutaj, zapierdalam do tej strefy wojny, bo no to jest naprawdę niefajny moment dla nas. Ponieważ no my nie mamy żadnej obrony powietrznej z tego co widzę, nie mamy tutaj żadnych AA. Uuuu, trafienie krytyczne, słuchajcie. Samolot idzie w dół. O, powinien zaraz spaść. Może mi się go jeszcze uda raz trafić. No, on już leci w dół. I ukradł mi ktoś tego killa. Nie, bardzo niefajnie z jego strony. Słuchajcie, zmieniam typ amunicji i wjeżdżamy tutaj. Tu już widzę, że jest przeciwnik gdzieś tutaj w tym miejscu. Jadę trochę w prawo. Wyprofiluję się na niego prosto, bo chyba moja amunicja powinna... Chyba mój armor powinien wtedy wytrzymać ten strzał. I również, patrzcie, już go tutaj widać. Już tutaj trochę przybliżam. On tutaj będzie jechał, ten T-34. Trafienie, tylko jedno. On tutaj, ja trochę muszę poczekać, przeładować.
No i niestety. Niestety, niestety, bardzo trudny front. Niezbyt fajnie dla mnie. Dlaczego? Ponieważ biorąc pod uwagę, że przeciwnik jest niżej ode mnie, mam trochę trudniejszy czas, żeby w niego trafić po prostu z tego profilu. No bo bądźmy szczerzy, nie jest łatwo trafić przeciwnika, który dosłownie jest w takim kącie. Słuchajcie, tutaj może mi się go uda trafić. No i sam nie żyje. No niestety, nie za dobry był to dla mnie mecz. Również widzicie, Panzer 4, on ma wersję J. Ja też chyba, nie, ej, szczerze sam nie wiem, no ja też mam chyba wersję J, czy ja mam wersję H? Pewnie to jest ta kolejna wersja dla tego Panzera 4H, którego ja mam. Popatrzmy tutaj, tak, bo ja mam 4H, a to musi być 4J. Tak, w czym się różni? Nowy kamuflaż i tutaj usunęli ten kamuflaż i założyli go bardziej tutaj. Chyba jest pewnie jakieś ulepszenie też inne. Dobrze, tutaj mamy opcję przyspieszenia. Jeszcze trochę musiałbym tam dopłacić. Słuchajcie, zagramy sobie jeszcze jedną bitwę pancerną i idziemy na bitwę lotniczą. Dominacja, opuszczona fabryka. Teraz tak, ja lubię tę mapę. Spróbuję pojechać bardziej tam na ten punkt A. Jeżeli osadzę się gdzieś w środku jednej z tych fabryk, bardzo fajne to są punkty wtedy strzeleckie. I słuchajcie, tutaj wezmę sobie całkowicie tą amunicję i troszeczkę tutaj tej amunicji i dodam to wszystko tutaj, ponieważ ta amunicja GR38HLB, nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, jest naprawdę dobra. Nie mogę nic powiedzieć na tą amunicję, szczerze. No i no tak, na to wygląda, że tam w tym J po prostu usunęli to, co mam po bokach tutaj. Dodali jakieś dodatki tutaj na górę i zostawili to, co jest na górze, tylko bardziej to wyprofilowali. Teraz tak, jedziemy tutaj na punkt A, tutaj mój kolega z Panzera 4 również H, widzicie, to jest taki bardziej mocny teammate, jest zaznaczony na zielono. Idziemy sobie tutaj, on tutaj strzela do przeciwnika, pewnie gra na PC, ponieważ ja będąc na konsoli niezbyt mogę korzystać w ten sposób ze swoich machine gunów. Tutaj mam MG42, o, to sobie tak celuję szybko, pu, pu, pu. Widzicie, ten w tym T34, on dobrze myśli, on jadąc w ten sposób nie pozwala zbytnio wrogowi, żeby mógł cokolwiek zrobić. Jedzie za linię przeciwnika i zaznajmia sobie teren. Teraz tak, on tutaj obrywa, już widzimy tutaj skąd.
Ja sobie tutaj spróbuję wkraść tego gościa. Mimo że się trochę boję. I nie mam trafienia, nie mam trafienia. Zablokowane, zablokowane. Tak to jeszcze się muszę wrócić. Tutaj sobie nacisnąć. Słuchajcie, ja mu pomogę. O, dobra, już jest naprawiony. Au! Skąd? Skąd dostałem? Skąd dostałem? Jestem ciekaw. Troszkę dalej, widzicie, tutaj kościół czyhał na mnie. Cóż to jest za czołg? Jestem ciekaw. Pozwólcie, że na chwilę przerwę mikrofon. Dobrze, już tutaj wróciłem, mikrofon włączony. I jedziemy znów w to samo miejsce. Naprawdę mam nadzieję, że mnie słychać. Wiecie co, nawet będę mówić takim wygodniejszym tonem głosu dla mnie, żeby mówić tak trochę głośniej. I myślę, że to będzie po prostu wygodniejsze też dla was. Czasami będą mieć takie przerywki, ale myślę, że naprawdę lepiej mnie słychać w ten sposób. Więc znów ciśniemy tutaj A. Tym razem pojadę z lewej strony. Myślę, że w ten sposób mogę sobie zaoszczędzić na robieniu flank. Ten KW może tutaj zaraz dostać, więc się boję trochę. Tutaj zrobimy tu wgląd. Jest chyba ok, można jechać. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy. O, przeciwnik, przeciwnik, przeciwnik. Tutaj ten typ ucieka. To jest ten typ, co mnie zabił w ogóle. Trafienie. Czy tu jest bezpiecznie, czy ja mogę jechać do przodu? Jest. I leży. Widzicie, bardzo ładny strzał nam się tutaj udał. Teraz ja będę tutaj jechał, ponieważ jest ostrzał artyleryjski. To tak. Zepsułem, strasznie mi się język plącze. Artyleryjski. Chyba dobrze przeczytałem. Wow. Dobra, teraz mnie uratował mój pancerz. Teraz patrzcie, co mogę zrobić. Okej, nie dostał. Ja sobie mogę tutaj wjechać, on mnie nie widzi. No i mamy asystę. Odpowiednio należy mi się asysta. Ale to też właśnie jest bardzo fajne. Niedużo osób z tego korzysta. Widziałem to, inny gracz to robi dzisiaj na takim filmiku, co oglądałem, że można strzelić przez te bariery. Jest to naprawdę fajna sztuczka do wykorzystania. Można łatwo tu kilka zrobić.
O, patrzcie, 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 patrzcie. No i niestety na mnie trafiło. Mój kolega obok nie dostał. Granata perforante da 90. Już raz bardzo nie lubię tego monstrum, tak to nazwę. Bardzo trudno się z tym uwikłać. Słuchajcie, bitwa lotnicza. Biorę tutaj ten samolot. Zrzucił bombę. O, dobra, wyłączyło mi tutaj bitwę lotniczą. Znów wezmę samolot. No bo po prostu moi nie będą mieli jak sobie poradzić z przeciwnikiem. Jeden leży. Jak widzicie, tutaj bardzo ładnie mi poszło. Spróbuję trafić tego przeciwnika. Dostał 30 trafień. Przewidywać tor lotu. Niemieckie AA chyba do mnie teraz strzelało. Bo słuchajcie, przeciek paliwa i amunicja mi wróci dopiero za 30 sekund. Mój silnik dalej działa w 100%. Niestety. Straciłem moc. Wszystko muszę się jebać. Wracamy. Okej, obrywam od tego gościa. Na szczęście żyje. Okej, jedziemy tutaj środek, ponieważ AB i chyba C jest przejęte. Więc przeciwnik po prostu teraz przegrywa. Ale, patrzcie, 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 jak tutaj przeciwnik niegrzecznie czeka, żebyśmy tu wypikowali. Spróbuję się trochę na niego zapatrzyć. To będę trzymać tu ten C. Zrzucam to drzewo, żeby było łatwiej w niego trafić. No i dobra. Co teraz? Zdążę zapierdalać. Szybciej się tutaj dostanę, słuchajcie, tym łatwiej. Wjeżdżam. O, zakręcam w prawo i tu jest przeciwnik.
Niestety. To była chyba moja ostatnia szansa, żeby kogokolwiek zabić. Dziwię się, że jego ludzie, co tam strzelają, dalej żyją. Gdyby ten strzał nie poszedł na tamtego gościa, myślę, że fajnie by się to udało. I słuchajcie, lecimy tą bitwę powietrzną. Mało grałem bitwy powietrznej. Przetwarzanie tutaj. Zobaczmy, brakuje nam bardzo mało. 6000. Lotnictwo. Lecimy z powrotem. Podlatujemy tutaj. Poczekam, aż spadnie mi prędkość do 150 i nos w dół. W ten sposób zwiększę sobie prędkość. I mam już te 2000 metrów. 2 km wysokości. Zaraz będę zwiększał. Spróbuję do tego mnika tutaj dolecieć. Ziomek 4 mi się gdzieś pokazał. Spróbuję sobie go zaznaczyć. Ok, oznaczony. I będę lecieć na tego gracza. No, lecimy wyżej, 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 wyżej. I gdy będziemy mieli 150 km na godzinę, obniżam nos. Słuchajcie, może nawet do tego HE dolecę. Dobrze, zobaczmy, gdzie nasz kolega jest. On już się bije. Ale ja, powiem wam szczerze, lecę na te bombowce.
Potrzebuję osłony.
3000 metrów. Lecę, lecę, lecę. Tutaj jest najbliższy. HS 115.
Ale ten leci w linii prostej do mnie tam, ale niestety ten jest bliżej, więc wezmę sobie ten jako cel. I tutaj jeszcze bardziej zwiększę wysokość. Znów mi tutaj spadnie prędkość. 100 i lecimy. Wow, dobra, co ja zrobiłem, słuchajcie. On już leci w dół, mój tutaj kolega go zdejmie w tym do... Opuszczamy niestety samolot. Nie ma co. I mamy zaliczonego killa na bombowcu. Lecimy. BF-109 Flagela. Czy my tu mamy... Nie. Potrzebuję, słuchajcie, amunicji przeciwlotniczej. Będzie mi wtedy łatwiej przeciwko właśnie samym tym bombowcom.
Wyprzedziliśmy wroga. Przejęliśmy inicjatywę.
Myślę, że może dolecę do tego typa. Ale pamiętam ostatni filmik, że mi się to nie udało i wtedy straciłem na czasie. Więc lecimy tutaj po prostu w dół i ja będę się bić tutaj z tymi typami. Potrzebujemy zabójstw. Wybieram sobie za cel tego HE. Mam nadzieję, że nie ukradnę tego killa. O. O, wow, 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 patrzcie, patrzcie, ty. Wow, kurde. Co tu się dzieje, słuchajcie? Czy ja mam ustawione pojazdy? No właśnie, nie mam.
Naprawdę trudno mi tutaj się celuje. Na komputerze, mówię wam, na komputerze jest o wiele łatwiej. No, mamy asystę. Już i tak ma trafienia krytyczne, pojawiła się asysta. Tu mnie ktoś strzela. Słuchajcie. Robiłem w cholerę asyst. I mam do wyłączenia alarm. Więc pół. Boże, czy ja umrę, czy nie umrę? Och, nie umarłem. Jak dobrze. No, ten gościu sobie mnie obrał za cel. Ja tutaj spróbuję ten kij. Słuchajcie, czy mi działa silnik? O nie, silnik nie działa. No nie, dobra, działa. Boże, już się przestraszyłem. Się tak patrzę, nic nie idzie. Stoi w miejscu. Mam to. No i niestety. Jeden samolot zabity, 4 asysty. I teraz bierzemy kolejny. Tutaj samolot Junkers 87 2 Tibia. Cele A, APT, chyba APT bym chciał. Podstawowa.
Dobra, szczerze nie znam różnicy. I zrzucę tą bombę, żeby mieć prędkość wyższą. Już szybciej lecę. Ta bomba sobie tam leci. Siup, do wody. Patrzcie, jak fajnie. Widać nas. Czy mnie? O. Widać. Chyba wygrywamy. Nie no, czy nawet nie chyba, tylko na pewno. Te karabiny, to powiem wam szczerze, nie są najlepsze. Ale bym miał nieszczęście typ, co by teraz tam wylądował.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
No i trafiłem, słuchajcie, w niego swoim... Nie wiem w ogóle, co mi się z kamerą stało. Trafiłem w niego swoim nosem, więc straciłem śmigło. Ale dlatego, że jest to samolot, mogę dalej lecieć i utrzymać prędkość. Ten Ki-10 będzie zaraz tutaj napierdalał we mnie.
Tak nisko jednak wybuchł. A no tak, to są samoloty, czyli tutaj jest cały czas. Powiem szczerze, zapomniałem, że to są samoloty. Że tu nie ma tych śmierci. Że 3 kile i 3 czołgi i tak dalej. To 3 samoloty. Zapomniałem o tym. Ach, no cóż, powinniśmy już to wygrać. Postrzelam sobie. Bo i tak przeciwnika zostało dużo w sumie graczy, ale oni już nie lecą nawet. No i wygraliśmy. Z kontem premium. Ile kosztuje konto premium, słuchajcie? Żeby to tak kosztowne nie było. Takie fajne konto premium, fajna cena. No cóż, dzięki za oglądanie i widzimy się jutro.